Cześć, z tej strony Grzesiek z TAXUS IT. Zaprezentuję Wam dzisiaj nowe narzędzie w aplikacji mLas X, czyli informowanie o lokalizacji pożaru. Znajdujemy się teraz na głównym ekranie aplikacji mLas X. Zwróćcie uwagę na ikonę dwóch drzew w lewym dolnym rogu ekranu. Kliknijmy ją. Ukazało się nam rozwinięte menu pracy z danymi leśnymi. Znajdziemy tu kilka nowych funkcji mLas X. Dzisiaj skoncentrujemy się na jednej z nich. Wybierzmy ostatnią pozycję z menu, pożar, symbolizowaną przez czerwony piktogram płomyka. Na środku ekranu pojawił się nam duży czerwony symbol płomienia. Jego lokalizacja wskazuje miejsce pożaru, jakie zaobserwowaliśmy w terenie i które to miejsce chcemy udostępnić innym pracownikom nadleśnictwa bądź służbom pożarniczym. Dolną 1/3 ekranu zajmuje panel lokalizacji pożaru, gdzie widzimy adres leśny oraz współrzędne geograficzne punktu, zarówno w układzie EPSG 2180, jak i EPSG 4326. Zauważcie, że przesuwając mapę, a tym samym lokalizację symbolu płomienia, w czasie rzeczywistym zmieniają się dane o lokalizacji. Lokalizację pożaru możemy wskazać zarówno przesuwając symbol pożaru po mapie, jak i wpisując dane w panelu. W zależności od tego, czy wysyłamy lokalizację pożaru do potwierdzenia przez innego użytkownika, czy też to my zatwierdzamy otrzymaną lokalizację, zaznaczamy bądź odznaczamy opcję Lokalizacja nie wymaga zatwierdzenia. Wybór tej opcji zmieni treść wysyłanej przez nas wiadomości. Kiedy jesteśmy gotowi do udostępnienia miejsca pożaru, klikamy w ikonę zatwierdzenia w prawym górnym rogu ekranu. Otworzy się nam lista kontaktów zapisanych w naszym urządzeniu. Gdy wybierzemy kontakt, do którego chcemy wysłać lokalizację pożaru i naciśniemy przycisk wysyłania wiadomości, mLas X wygeneruje wiadomość SMS z informacją o adresie leśnym, w którym zaobserwowaliśmy pożar, link do otwarcia lokalizacji w aplikacji mLas oraz link do pineski w Google Maps. Udostępnione przez nas lokalizacje pożarów znajdują się pod ikoną Lista w prawej dolnej części panelu. Tak prezentuje się nowy moduł informowania o lokalizacji pożaru w aplikacji mLas X. Zachęcamy do przetestowania nowego mLasa w wersji demo do pobrania z naszej strony. Jeśli mają Państwo pytania odnośnie aplikacji, zapraszamy do kontaktu.